And I'm crooked little down, they were lost and never found. Fallen leaves, fallen leaves, fallen leaves on the ground. Run away before you drown, all the streets will beat you down.
Siemanko, ja jestem Grafuch i witam was wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam was do oglądania kolejnego gameplayu z gry Call of Duty Ghost i tylko popatrzcie na tą akcję, zobaczcie tego typa. Tutaj jest, nie wiem, siódmy, ósmy prestiż, już dokładnie nie pamiętam, ale zobaczcie taktyk. Ten gościu widać, że ma dużo przegrane w Ghosta, ponieważ wie się gdzie ustawić, wie, że nie siadamy po prawej stronie od razu tutaj przy schodach, bo wiadomo, że tam każdy siedzi. On już przemyślał sprawę i siadł sobie troszkę dalej, czym kompletnie mnie rozwalił, kompletnie mnie zaskoczył. Jednak ja mam przegrane więcej, bo mam Master Prestige, także tutaj jeszcze nie raz i nie dwa go zabiję i pokażę mu, jak się powinno grać prawdziwie, taktycznie, nie tak jak on. I słuchajcie, dzisiaj prezentuję wam gameplay bardzo fajny, bardzo fajny Kem Strike. Dlaczego fajny? A już wam mówię, ponieważ jest szybki. Nie, kurczę, 4 minuty to nie szybko. A już wiem, jest ugrany z fajnej broni. Nie, no gdzie gra? W Honey Badger wszyscy ciągle wrzucają gameplaye z Honey Badgera, jest overused i w ogóle każdy żyga już tym Honey Badgerem. No to kurczę, dlaczego ten gameplay jest fajny? Bo jest ugrany supportem. No gdzie? Przecież supportem to jeszcze łatwiej wbić kema w sumie niż tym marnym specjalistem. Już wiem, jest ugrany na Team Deathmatchu i dlatego to jest fajny gameplay, ponieważ Team Deathmatch to jest mój ulubiony tryb, jak wiecie doskonale. I naprawdę świetnie mi się na nim gra i dlatego ten gameplay jest fajny. <laughs> Więc koniec, kropka, koniec tematu. Słuchajcie, tak jak mówiłem, 4 minutki, 31 gunstreak. W tym gameplayu chyba sprzedałem jeszcze z 7 kostek ogólnie. Więc tutaj jakoś super, super mi wchodziły te noże. To jest bardzo dziwne, ale no w końcu czasami się udaje, chociaż zazwyczaj jest tak, że przechodzi moja kosa przez ciało żołnierza, przez ciało wroga i nie zabijam go, on mnie zabija oczywiście z 5 metrów, leci do mnie z nożem. Jak mi się w końcu uda sprzedać komuś noża, no to wtedy zaraz za nim jest następny wróg, który mnie natychmiast zabija. No to takie, wiecie, złośliwość po prostu, złośliwość gry. Na mnie pewnie wy też tak macie podobnie. No ale mimo wszystko tutaj zapraszam was do oglądania tego Kem Strike'a. Mam nadzieję, że będzie się wam podobał, a ja dzisiaj przede wszystkim tak, żebym nie zapomniał. Z racji tego, że 300 widzów wam już dziękowałem, a widzicie payback. Z racji tego, że 300 widzów już wam dziękowałem, chciałbym zrobić może live streama, nie wiem, czy by wam się taki tutaj pomysł podobał i czy chcielibyście zobaczyć. Jeżeli tak, to dajcie mi po prostu znać w komentarzach. Ja go bym zrobił w czwartek o godzinie 20 czasu polskiego, 21 czasu UK. I oczywiście jak to na live streamie będzie szło mi zapewne gówniano, zapewne nic ciekawego, chociaż ostatnim razem udało mi się nawet kema wbić, nie wiem jakim cudem, no ale spoko. Na pewno będę się usprawiedliwiał, że livestream, że złe połączenie i bla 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 itd. Itp. A tak naprawdę nie będę mógł nic ugrać, ponieważ jestem słaby, ale mimo wszystko może coś ciekawego się tam zdarzyć, więc zapraszam was serdecznie i dajcie po prostu znać, czy chcecie, czy wam się podoba taki tutaj powiedzmy prezencik dla was. Livestream oczywiście odbędzie się na Twitchu, więc wszelkie informacje jeszcze podam w czwartek po południu wtedy, czy on się odbędzie i jak tak dokładnie, która godzina i tak dalej, i tak dalej, wszystko będziecie wiedzieć.
A temat, jaki dzisiaj chciałem poruszyć, to tak sobie ostatnio przemyśliwałem w ogóle to słowo. Myślałem sobie nad tym, znowu nad tym skillem w grze, bo to jest zawsze temat niekończący się. I doszedłem do wniosku, jak na razie, że skill to mają osoby grające w MLG, na przykład tam zespoły typu Optic i tak dalej, wiecie, o co mi chodzi, że one muszą mieć tego skilla, muszą mieć refleks, muszą dobrze celować i muszą pokazywać umiejętności, które są właśnie skillem. A wszyscy gracze, którzy są na publiku, osiągają niesamowite wyniki, 200 plusy, heksakemy i tak dalej, i tak dalej. Powinni mówić, że wiadomo, no jakieś tam umiejętności są, bo to jest wymagane i musi po prostu mieć jakieś umiejętności, ale nie nazywałbym ich jakoś tak skillem samym w sobie, tylko po prostu osiągnięciami, tak jak na przykład, nie wiem, na Xboxie mamy aczki, na PlayStation mamy trofea, na PC-cie mamy, o cholera, nie wiem, co mamy na PC-cie, napiszcie mi, co jest na PC-cie, ale wiecie, o co chodzi, przynajmniej możemy porównywać swoje osiągnięcia dane z gry ze swoimi znajomymi, zobaczyć, komu więcej się udało osiągnąć, kto lepiej przeszedł daną grę. I tak samo jest w Ghostie, w każdym kodzie takie wyniki po prostu są osiągnięciem, a nie jakimś tam super mega skillem samym w sobie, bo to bardziej zależy od znalezienia dobrego lobby i po prostu posiadania dobrej ekipy, jeżeli chodzi o duże gameplaye, albo po prostu szczęścia. To jest taki, na przykład jak ja gram teraz na FFA i próbuję wbić tego double cama, mam już tam powiedzmy kilka nawet tych 20 gunstreaków, czyli 4 off i to jest dla mnie coś takiego jak to się stało taką grą, tak jak na przykład Mario Bros, a może nawet inaczej, o, tak jak Contra, pamiętacie Kontrę? Na początku Kontrę się przechodziło na 99 żyć, a później już jak było się prosami w Kontrze, to na 3 albo na jednym nawet. Więc tak samo jest tutaj w tym, coraz po prostu lepiej tak arkadowo, nie wiem, czy dobrze mówię, arkadowo panujemy nad grą i po prostu to jest takie patrzenie w trzy miejsca, tak jak mówiłem, patrolowanie terenu i naprawdę myślę, że uda mi się to osiągnąć, tylko to jest kwestia znalezienia dobrego lobby. I to będzie moje osiągnięcie, to nie świadczy, że jestem jakimś dobrym, skillowym graczem, nawet jeżeli wbiję takiego dubla, tylko to znaczy, że osiągnąłem więcej niż inni i tak, to trzeba przyznać, że tym się trzeba chwalić, że się osiągnęło więcej niż inni i w tym jesteśmy lepsi, że osiągnęliśmy więcej niż inni, ale nie można też mówić, że ktoś ma mniejszego skilla, ponieważ na przykład bardziej zważa na grę klanową albo na grę obiektywową. W ogóle dałem sobie spokój z graniem na Dominacji, ponieważ Team Deathmatch FFA spoko, tutaj zależy wszystko ode mnie, a na dominacji po prostu nie kumam tego trybu. Jak chcę grać na flagi, to cholera, mam zrypany team, który nie bierze ani jednej flagi. Jak chcę grać, żeby sobie postrzelać trochę na kille, no to kurczę, triple capy 200 do 80, no. No pech, złośliwość. Mam nadzieję, że gameplay, jak i mój komentarz wam się spodobał. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, yo.